Hej! Na rowerach w taką pogodę? Dla nas nie ma złej pogody. Jest tylko dobra odporność, bo wszyscy bierzemy Iskial.
Iskial Immunomax to wysokie porcje cennego oleju z wątroby rekina i witaminy D trzy. Iskial buduje odporność od wewnątrz.
Na całym świecie rośnie produkcja i popyt na certyfikowaną żywność ekologiczną. Także w Polsce konsumenci coraz częściej wybierają produkty spożywcze wytworzone bez stosowania G M O i sztucznych dodatków oraz z dbałością o środowisko naturalne i dobrostan zwierząt. Zainteresowani jej produkcją lub wytwarzaniem krajowi rolnicy i producenci mogą liczyć na zwiększone wsparcie finansowe. Nowoczesna produkcja ekologiczna to ogromna szansa na wejście na dynamicznie rozwijający się rynek. To też Twoja szansa.
Kupiłeś opony? Wspaniale, bo na weekend jedziemy do mamusi.
Marka, model, rok.
Odkryj szybki i prosty sposób na bezpieczeństwo. Wejdź na oponeo kropka p l i zmień opony na lepsze w dwadzieścia cztery godziny.
Ból gardła psuje ci chwilę z bliskimi? Niezależnie od rodzaju bólu znajdź ulgę, której potrzebujesz. Strepsils z miodem i cytryną łagodzi ból gardła, a Strepsils Intensive zwalcza jego przyczynę dzięki klinicznie udowodnionemu wielofunkcyjnemu działaniu. Przynosi ulgę do sześciu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Strepsils. I szybko wrócisz do siebie.
Jestem żoną, więc moje miejsce jest przy garach. Jestem dziewczyną, więc lubię zakręcić tyłem. Jestem sobą, więc wybieram Neonail i idealny manicure do dwudziestu jeden dni.
Lidlowy przegląd cenowy.
Ludzie dyskutują na temat różnic cenowych w Biedronkach.
No bo czy to w porządku, że te same zakupy w Biedronce u nas kosztują inaczej niż w innych regionach?
A ceny w sklepach Lidl równe czy nierówne?
Równe!
I do tego niskie.
Sprawdziliśmy różne regiony Polski. Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu Lidlach i dziesięciu Biedronkach. W różnych Biedronkach zapłaciliśmy różne kwoty za te same zakupy, a w każdym Lidlu ceny produktów były takie same i nawet o dwanaście złotych niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
Ciebie nie bolały plecy?
Bardzo bolały, ale wziąłem Apap Extra.
Apap Extra szybko usuwa nawet silny ból. Ekstra składnik przyspiesza i wzmacnia działanie leku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Apap Extra. Zaskocz silny ból.
A na noc weź Apap Noc. Koi ból, sprowadza sen, nie uzależnia. Apap Noc.
Hej, jak tam?
Się miota, to kompletnie nie wie, którą wybrać.
Decyzji nie da się już uniknąć.
Wszystko przede mną, więc jestem ciekawa randki. Moja kolej. Dobrze.
O rany.
Mam się bać?
Czemu? Nie ma czego się bać.
Dziewczyna z miasta.
Tak.
Co ty tutaj u mnie robisz? No tak się uśmiechasz.
Wszystko w twoich rękach.
Rolnik szuka żony. Dziś o dwudziestej pierwszej dwadzieścia w Jedynce.
Do kawy, herbaty mamy garść bardzo ważnych informacji.
Bo ważne, by dobrze zacząć dzień.
Witamy Państwa w poranku T V P Info.
Info Poranek. Od poniedziałku do czwartku od piątej pięćdziesiąt pięć w T V P Info i w Jedynce.
Dzisiaj mam trzecie urodziny. Normalnie mam siedem lat, ale co rok świętujemy moje wyzdrowienie. To jest tak, jakbym się znowu urodziła. Uratowali mnie prawdziwi bohaterowie. Nie widziałam ich, ale to prawdziwi supermeni. Zgodzili się, aby ich synek podarował mi serce. Obiecuję, że będę o nie dbała. Jak dorosnę, będę lekarką. Też będę ratowała innych.
Każdy może być dawcą, każdy może być biorcą. Twoje tak ma moc.